Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale i zapraszam dzisiaj na zamówienie z katalogu 9 z Avonu. Dzisiaj muszę Wam powiedzieć jeszcze na wstępie dwie rzeczy szybciutko. Chodzi mi klimatyzacja w tle, bo jest bardzo gorąco, więc jeżeli będziecie coś słyszeć, to wybaczcie, ale po prostu jest tak gorąco, że nie dałabym rady. No i fryzura właśnie też jakby taka bez szału, ale no musimy to wytrzymać przez jakiś czas. Co do makijażu, to makijaż już niedługo będzie na kanale razem z na przykład tym zielonym, o który często pytacie. Już niedługo będzie ten film na kanale. Myślę, że to może być kolejny albo za dwa filmy, coś takiego. No, a co do tego zamówienia, to nie jest to zamówienie jakby zrobione przeze mnie, to znaczy ja wybrałam jakby te rzeczy, ale ja ich nie zamawiałam, ponieważ może od jakiegoś czasu zauważyliście, że w opisie jest możliwość rejestracji się u menadżerki Avonu, jest to Ania. Z Anią ostatnio się skontaktowałam, ja, nie ja, ona się ze mną skontaktowała. No i się tak dogadałyśmy, że właśnie Wy możecie się zapisywać do niej, jeżeli chcecie zostać konsultantkami Avonu. Dodatkowo też dostaniecie poza normalną rejestracją i wszystkimi tam programami takimi na początek dla nowych konsultantek, dostaniecie też od niej gratis prezent za to, że zapisałyście się ode mnie. W opisie macie dokładną instrukcję, jak to zrobić, także jeżeli nie jesteście konsultantkami Avonu, a chciałybyście zostać, to Was tam serdecznie zapraszam, bo zawsze ja to wszystkim powtarzam, jeżeli ktokolwiek pyta, nawet jeżeli w Avonie nie planujecie, wiecie, robić dużych zamówień, zapraszać innych, zbierać zamówienia od wszystkich dookoła. Jeżeli chcecie właśnie zamawiać tylko dla siebie, to też się opłaca, bo zawsze macie tą zniżkę, a zawsze kupujecie te kosmetyki taniej, więc nawet dla samej siebie się opłaca. No i tak jak Wam mówię, w opisie jest dokładna instrukcja, co zrobić, żeby się zapisać i dostać też prezent. No a co do zamówienia, no to właśnie dałam znać Ani, co bym chciała przetestować, co ostatnio się nowego pojawiło i proszę bardzo, dostałam. Pierwsza rzecz, którą jestem zachwycona, to coś, czego u mnie jest wieczny niedobór, czyli długopis, bo u mnie w domu zawsze takie rzeczy się gubią. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, bo ja uwielbiam kupować w ogóle takie artykuły papiernicze. No i właśnie długopisów ogólnie mam dużo gdzieś. Tylko gdzie? Nie wiem. Więc bardzo się cieszę, że Ania dołączyła właśnie taki długopis ze swoim nazwiskiem i z numerem telefonu, bo to będzie bardzo przydatna rzecz dla mnie, także dziękuję. No i teraz produkty różne, bardzo różne, które sobie wybrałam i bardzo się cieszę, że dostałam. Już Wam pokazuję, co to będzie. Dostałam od Ani te żele, które no już jakby mam i znam, ale uznałam, że to przez to, że to jest nowość w tym dziewiątym katalogu, to chciałabym mieć ich zapas, bo są naprawdę już mega. Mogę Wam je od razu polecić wszystkie, bo są idealne. To są takie, wszystkie te zapachy są dosyć świeże. Najbardziej moim zdaniem to jest to. To jest w ogóle, jak jest mega gorący dzień, na przykład tak jak teraz i ja za chwilę idę zmyć makijaż i wziąć prysznic, no to właśnie to jest idealne. To jest tak odświeżający zapach, taki, to jest zielona herbata i werbena, bardzo odświeżający zapach, idealny na gorące dni. Te też są świeże, one nie są że jakieś słodkie czy bardzo duszące kwiatowe, to są bardzo świeże zapachy, ale Powiedziałabym, że to jest takie bardziej cytrusowe, to jest bardziej takie właśnie czuć tą mandarynkę z jakimiś kwiatami, ale też nie jest jakieś duszące, ale one idealnie też się sprawdzą teraz na lato, ale tamten to już w ogóle taki, wiecie, on aż mam wrażenie, że mnie delikatnie tak chłodzi, także no oczywiście nie ma tej właściwości, ale takie mam, wiecie, odczucia. I do tego jeszcze ten zestaw dostałam, który też już mam, także podzielę się na pewno z bliskimi. To jest zielona herbata i werbena. Także takie rzeczy. Tutaj jest balsam do ciała i mgiełka. W ogóle ta mgiełka jest też bardzo fajna, jeśli lubicie takie świeże zapachy, bo no, na te upały idealnie się sprawdzi. Właśnie powiem Wam, że dla mnie, bo też używam teraz mgiełki na przykład tej brzoskwiniowej, która jest moim ulubieńcem i powiem Wam, że tamta, jak używam w ogóle tego produktu, to jest takie od razu, co prawda chwilowe, ale odświeżenie, ochłodzenie, bo ten produkt, jak na nas, wiecie, ta mgiełka spada, to jest taka chłodna. To jest takie przyjemne. No. I zapach też, tak jak mówię, taki świeży, delikatnie, nie chcę powiedzieć, że ziołowy, bo to nie jest ziołowy, właśnie tą werbeną pachnie. Jeżeli znacie ten zapach, to na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi. Zresztą to nie jest taka nowość, tylko to już, nie wiem, zmieniło opakowanie i wróciło, na pewno już było kiedyś w Avonie. Kolejna rzecz to coś, co pojawi się w katalogu 10, czyli Perceive Sunshine. Jestem bardzo ciekawa tego zapachu, bo powiem Wam, że poza tym klasycznym zapachem Perceive nie miałam żadnego, a jest ten Oasis, Dew, żadnych z tych nie miałam, więc tą nowość sobie powąchamy. Flakon prezentuje się w ten sposób, jest taki złotawy, w sensie ten płyn w środku jest taki właśnie jak słońce, taki słoneczny. Tak mi się kojarzy, zresztą nazywa się Sunshine i jak widziałam okładkę katalogu, to sesja też jest robiona w taki sposób, widzicie, taki bardzo słoneczny, jakiś taki styl, trochę mi się kojarzy z takim śródziemnomorskim klimatem, ta roślinność, słońce i właśnie ten zapach. Także tak bardzo wakacyjnie, zobaczmy jak pachnie. Powiem Wam, że ładny jest. Trochę mi się, wiecie, też ta werbena tutaj teraz miesza. Ale tak na pierwszy raz podoba mi się. Myślę, że właśnie na wakacje będzie spoko. Ale będę musiała, wiecie, troszkę jeszcze podnosić. Wydaje się taki dosyć ciepły, ale nie duszący. Nie jest to taki, wiecie, męczący zapach. Także ponoszę trochę, popróbuję i w przeglądzie katalogu Wam powiem, czy mi się podoba ostatecznie, czy nie. Aha, i jeszcze dostałam to mydełko do rąk z tej serii Zen, z tej samej, z której jest ten płyn pod prysznic, to jest mandarynka z jaśminem. Bardzo fajny zapach. Właśnie z tych trzech, które tutaj są, mojemu Adrianowi spodobał się najbardziej ten. Mi, jeśli chodzi o kolor, no w ogóle ten żel pod prysznic, zobaczcie jak pasuje dzisiaj do mojego stroju, makijażu. Ten żel pod prysznic dla mnie to jest Mega cudo. No a ten, ja tak jak Wam mówię, im bardziej mi gorąco, tym bardziej mam na niego ochotę. Kolejna rzecz, no to tak jak widzieliście w 9. katalogu, pojawiły się te produkty w płynie. Mam wszystkie kolory, czekajcie. Tak wyglądają opakowanka. A teraz pokażę Wam wszystkie obok siebie. W ogóle tutaj mam dużo nowości takich makijażowych, więc gdybyście chcieli jakieś testy, to dajcie znać, bo właśnie mam tutaj sporo, sporo kolorówki. Także większość jest też bardzo ciekawa, jak już tak się przyglądałam tym rzeczom, także gdybyście byli zainteresowani, to piszcie w komentarzach, czy chcecie test, bo właśnie dużo jest takich ciekawostek. Zrobię Wam swatche wszystkich tych produktów. Jak widzicie, to są takie aplikatory z pipetą. I tak, mamy tutaj od góry rozświetlacz, nie rozświetlacz, rozświetlający róż. Na środku jest rozświetlacz i ostatni jest bronzer. Taki podział zrobił Avon. Ale ja, jak mam być szczera, to w ogóle różnią się od siebie jakby jakością, bo tak, jak się delikatnie rozetrze, to najsłabszą pigmentację, jakby najmniej widoczny jest ten rozświetlacz, bo on jest taki fioletowo-błękitny i praktycznie taki półprzezroczysty. W drugiej kolejności jest bardzo ładny swoją drogą, ale róż, jest to różowo-złoty, coś takiego. I on też jest taki, no nie zupełnie kryjący. Z kolei ten bronzer ma piękny kolor, który ja na pewno będę mieszała z jakimiś balsamami do ciała albo samodzielnie będę nakładała gdzieś na dekolt, bo do konturowania twarzy on mi się nie wydaje jakiś taki ciemny, żeby to dobrze wyglądało. Zresztą jest tak mocno błyszczący, że nie wiem, czy bym to nałożyła jako bronzer. No ale ogólnie moglibyśmy te produkty sobie przetestować, zobaczyć, jak się sprawdzają. Także gdybyście chcieli test, to właśnie to by mógł być jeden z produktów, które właśnie przetestujemy. I jeszcze tylko Wam dodam, że już swatchowałam te produkty i one zastygają i potem po chwili jak zaschną, to nawet jak dłonią się przejeżdża, to się nic nie dzieje. Zobaczcie, że tutaj rozcierałam palcami i to już zaschło. I jak widzicie, nie rozciera mi się. Zobaczcie, że ten bronzer, który tu mam, cały czas <laughs> wygląda tak samo, także naprawdę, o, to też już wyschło. Także bardzo trwałe produkty, zastygające. No i zobaczymy, jak będą wyglądały na twarzy, czy też, wiecie, ładnie się będą rozkładały, przyklejały do makijażu. Zobaczymy. Dalej, kolejne rzeczy to, jak wiecie, by weszły te tusze do rzęs. Ja zamówiłam sobie wcześniej sama czarny, a Ania przysłała mi też dwa inne kolory. Jeden z nich, nie wiem, który tu wzięłam. Tak, jeden z nich jest fioletowy. Ja już tamten przetestowałam, ale moglibyśmy też inne kolorki zobaczyć. Przetestowałam tamten i rzeczywiście one mają w sobie błyskotki, chciałam <laughs> powiedzieć. Drobinki. Ten też widzę, że ma drobinki, także ten jest fioletowy, bardzo ładny kolor. I drugi, który chyba z tych wszystkich najbardziej mnie kusił, ten fioletowy nazywa się Enchanted Violet, a tutaj mamy Oasis Teal i ten jest prześliczny, chociaż nie wiem, czy będę go nosiła, ale bardzo, bardzo mi się podoba, zobaczcie.
Taki błękitno-turkusowy, śliczny kolor. No mam nadzieję, że też będę miała gdzieś okazję go użyć, może w jakimś makijażu. Zobaczymy. Tutaj też są drobinki oczywiście, tak jak we wszystkich pozostałych, także to by mogła być kolejna rzecz do testów. Dostałam od Ani ten zestaw pędzli. Swoją drogą są naprawdę bardzo, bardzo fajne, także gdybyście się zastanawiali nad nimi, czy warto, czy sobie zamówić, to naprawdę są super. Muszę przyznać, że to jest włosie syntetyczne, a ja używam tego do rozświetlacza na przykład wypiekanego, który jest twardszy, a mimo to bardzo łatwo się ten produkt nabiera i nakłada, także no byłam zaskoczona, szczerze mówiąc nie spodziewałam się, że tak dobrze mi się sprawdzą, ale są super, także polecam. To już mogę Wam od razu polecić. Kolejne dwie rzeczy to zapachy znowu. Bardzo dużo nowości zapachowych będzie w katalogu 10. Już mamy to. To też się pojawia po raz pierwszy w dziesiątce, jako wiecie, taki powrót powiedzmy. I mamy jeszcze dwie wody toaletowe dla niej, obie są dla niej. Ta wersja to jest Attitude Amour, a tutaj mamy Attitude Happy, czyli Happy Attitude i Amour Attitude. I powiem Wam, że wąchałam je, już teraz nie mam za bardzo gdzie psikać, więc może, nie wiem, chyba już tym nie będę psikała, ale powiem Wam, że ten różowy, jeśli on jest słodszy, ale taki troszeczkę mydlany. Raz na razie go używałam, więc no na razie nie jestem przekonana. Ten niebieski jest zdecydowanie bardziej taki świeży, ale chyba to nie do końca jest moja bajka, także w ogóle ta seria Attitude, tak jak na przykład Attraction, uwielbiam wszystkie zapachy z tej serii, tak z tymi Attitude to większość mi się nie podoba, tak naprawdę tylko jeden lubię, więc no niestety z tymi wodami się coś nie mogę zgrać za bardzo, ale właśnie takie nowości wchodzą, opowiem Wam więcej o nich na pewno w przeglądzie katalogu 10. Kolejna rzecz, jaką tutaj mam, to coś, co pan kurier bardzo, bardzo nieładnie potraktował. Zobaczcie, jakie wygniecione opakowanie, potargane. Ale też w 10. katalogu wchodzi coś takiego i też nie mam pewności, czy to jest nowość, czy po prostu nowe opakowanie. Jest to Avon Care Sun Plus Face. Jest to krem, poczekajcie, matujący krem nawilżająco ochronny do twarzy SPF 30. Tak wygląda, jest to malutkie opakowanie 50 ml i jest to filtr UVA, High, PA i 3 plusy. Także to ma chyba jakieś znaczenie z tego, co kojarzę, ale chyba im więcej plusów, tym jakby mocniejszy filtr z tego, co wiem. Także ten powinien być całkiem dobry. Zobaczymy, jak się sprawdzi. I już ostatni zapach, który pojawi się w katalogu 10, to jest z tej serii Scent Mix. Na pewno kojarzycie te takie maluszki, które... Pokażę Wam.
O, które mają taki kształt opakowania z taką zatyczką tutaj. Ta wersja nowa pojawi się w 10. katalogu, nazywa się Pure Ocean i właśnie tak pachnie. Powiem Wam, że jak ja to wąchałam, to ten zapach jest taki właśnie bardzo świeży, ale ma w sobie coś takiego, że powiem Wam szczerze, że jak pierwszy raz to powąchałam, to doszłam do wniosku, że i ja mogę tego używać i mężczyzna, na przykład Adrian, uważa, że to jest taki trochę unisex, że i dla kobiet, i dla mężczyzn, bo no to jest taki zapach, że czy pachniałaby tym kobieta, czy mężczyzna, to chyba by mi to nie robiło różnicy, tak szczerze mówiąc. Także no dosyć ciekawy zapach, taki bardzo świeży. Myślę, że właśnie na lato super, chociaż tak jak Wam mówię, no nie jest to coś słodkiego, nie jest to coś takiego typowo kobiecego. Powiedziałam, że bardzo takie właśnie uniwersalne, także polecam Wam powąchać, zobaczyć, może też dojdziecie do takiego wniosku, może do innego. Dajcie znać, co Wy myślicie, no bo wiadomo, każdy to inaczej może odbierać. Moim zdaniem zapach jest ciekawy, właśnie taki świeży na lato, ale właśnie może być moim zdaniem dla obu płci. Trzy kolejne rzeczy, z których bardzo się cieszę, to są te cienie w kremie, których nigdy nie miałam. Pewnie pamiętacie, jeśli mnie oglądacie od dłuższego czasu, że kiedyś Was pytałam, co o nich sądzicie, czy polecacie. No i nigdy nie zamówiłam. I teraz nareszcie będę miała okazję, żeby je przetestować, bo właśnie od Ani dostałam. Jest to Mark 18 godzin 18 Hours Artist Eyeshadow Inks. A po polsku jest to nazwane super trwały kremowy cień do powiek. I tak, mamy trzy nowe kolory, właśnie teraz się pojawiają. Pierwszy to Neutral Zone i to jest kolor, który ze wszystkich podoba mi się najbardziej, bo jest to takie coś pomiędzy złotem a miedzią, widzicie? Coś takiego. Drugi kolor, który tutaj mam, nazywa się Ice Out i ten kolorek troszkę mi przypomina, powiem Wam, trochę jakby rozświetlacz, który tu też zresztą mam obok. To jest jakby taka bardzo delikatna wersja tego rozświetlacza w płynie w tych kroplomierzach. No bo powiem Wam tak, nie będzie tego tutaj za bardzo widać, to jest na tyle delikatne, że nawet na zbliżeniu chyba byście nie zobaczyli. Ale ten Ice Out, ten cień, jest taki niemal przezroczysty, niemal nie zostawia żadnego koloru na skórze, ale ma tak samo jak ten rozświetlacz takie drobinki niebiesko-fioletowe, takie, wiecie, taki kolor ciekawy. Także są dosyć do siebie podobne, jakby można by było zrobić, jakbyśmy chcieli zrobić taki monochromatyczny makijaż właśnie w jednym kolorze, to te dwa produkty mogłyby ze sobą fajnie się zgrywać. I kolejny, już trzeci, ostatni, nazywa się Lavender's Edge i to jest taki bardziej fioletowy kolor, trochę taki pastelowy fiolet, coś takiego, zobaczcie. Taki raczej chłodny kolor, jak widzicie. Też ciekawy, na pewno przetestuję, jestem bardzo ich ciekawa w ogóle, bo tak jak Wam mówię, no nie miałam ich nigdy, także jestem ciekawa, jak się utrzymają.
Kolejna rzecz do testów. Piszcie koniecznie, jeśli byście chcieli. Z tej serii Mark Epic Lips, czyli tych takich mocno napigmentowanych pomadek, jak oni to nazywają tak dokładniej? Trwała szminka moc koloru. Już robiłam o kilka razy film na temat tych szmineczek, pokazywałam Wam różne kolory. Wchodzą teraz 4 nowe, do których są dopasowane też lakiery do paznokci dokładnie w tych samych kolorach. Ja lakierów nie chciałam, nie prosiłam o nie, bo wiecie co, no nie używam, więc szkoda by mi było, żeby one leżały, także po prostu chciałam przetestować same szmineczki, no i pokażę Wam, jakie są szalone kolory. Pierwszy nazywa się Feisty i to jest coś takiego, bardzo ładny taki pomarańczowo-czerwony kolor, jeden z takich bardziej normalnych, powiedzmy. Kolejny, który też jest taki w miarę okej, nazywa się Hint Hint i prezentuje się w ten sposób. Też ten jest bardziej różowy od tamtego, taki koralowo-różowy, coś takiego. No i teraz przechodzimy do dwóch kolorów, które są troszkę bardziej szalone. Tak jak Wam mówiłam, będą też dostępne lakiery dokładnie w tych samych kolorach, tak przynajmniej było pokazane w katalogach, także w zapowiedziach, także jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście będą identyczne. No to jest trzecia pomadka, nazywa się Safe Bet. Taki ma kolor, no nie będę nawet tego komentować może. Nie wiem komu taki kolor mógłby pasować. Szalony raczej bym powiedziała. I ostatni, który moim zdaniem to jest po prostu hit. Nazywa się Twisted i zobaczcie, jaki ma kolor. Serio. Bez żartów. I to nie jest tak, że ta pomadka jest zielona, a na ustach się zmieni na różową, czy tam, wiecie, dopasuje się do koloru waszych ust. Nie. Ona jest taka na ustach, także... A, może z ciekawości pokażę Wam, że nie ściemniam. No, teraz wyglądam jak Fiona. No, także tak się to prezentuje. Ale muszę Wam powiedzieć, że ta szminka, nie wiem czy pozostałe też, ale ta ma drobinki. Także w ogóle nie fajnie to wygląda moim zdaniem, ale no tak jak Wam mówię, jest taka trochę limonkowa, ma w sobie drobinki i wygląda bardzo korzystnie. <laughs> Wyjmuję właśnie 4 ostatnie produkty i kartonik już jest pusty. No i jakbyście pomyśleli, że okej, to już był szczyt wszystkiego, szczyt szaleństw na Avon, na pewno już niczym nas dzisiaj nie zaskoczysz, no to właśnie tadam. Color Trend, czyli ta taka tania seria, taka bardziej dla młodzieży, nazywa się to Magic Colors Chubby Lipstick. No i mamy tutaj kredeczki do ust i powiem Wam tak. Dla mnie to jest mega ciekawe, nie wiem jak Wy to odbieracie, jak tam, co będziecie mówić. Czekam oczywiście na Wasze zdanie. W każdym razie pierwsza nazywa się Cherry Pink, jak możecie zobaczyć, tutaj jest zielona i tutaj również. Także zobaczmy, jak wygląda Cherry Pink, tak na szybko, tylko jedną przetestujemy.
To pewnie będzie się jeszcze z czasem bardziej zmieniało. Pewnie też im więcej się tego produktu nałoży, tym będzie kolor intensywniejszy. W każdym razie zielona kredeczka tutaj, jak widzicie, zmienia się na taką na ustach. Są jeszcze trzy inne kolory. Pokażę Wam tylko w opakowaniach, żadnych swatchy nie będę robiła, jak coś to film zrobimy. Piszcie. Ta jest pomarańczowa, jak widzicie. Ten kolor to jest orange po prostu. Kolejna jest niebieska i nazywa się pink. Także ta niebieska, może tą niebieską mogłam nałożyć. <laughs> I ostatnia to, no to jest taka niemal czarna, widzicie, ta końcówka też jest prawie czarna. I ten kolor nazywa się Plum Red. Także gdybyście byli zainteresowani właśnie testem i tych produktów w płynie, i tych cieni kremowych, i tych wszystkich szminek, tuszy do rzęs, to piszcie koniecznie w komentarzach, czy jesteście zainteresowani. I to już tyle, jeśli chodzi o właśnie to zamówienie, tą paczkę. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Piszcie mi koniecznie, co Wy zamówiłyście, czy coś z tych produktów już macie, czy używałyście. Dajcie koniecznie znać. No i tak jak już wspominałam, jeżeli jesteście zainteresowane dołączeniem do Avonu, to zapraszam Was serdecznie właśnie do opisu. Tutaj mam też taką ulotkę, w której możecie zobaczyć po kolei wszystkie nagrody dla konsultantek, które dołączą teraz i będą chciały robić po kolei w każdym katalogu zamówienia. To zobaczcie tutaj na przykład, aż żałuję, że nie jestem jakby poza Avonem, żebym mogła jeszcze raz dołączyć, bo ta torebka bardzo, bardzo mi się podoba. Także i taką torebkę możecie mieć już przy czwartym katalogu współpracy. Także no bardzo fajnie. Tak naprawdę za 3 miesiące. Za 3 miesiące działania w Avonie miałybyście już Attraction, czyli wodę, którą uwielbiam, 3 maseczki koreańskie i właśnie etui na telefon oraz taką piękną torebeczkę. No i potem są jeszcze kolejne nagrody, gdybyście cały czas działały, także moim zdaniem bardzo fajna okazja, bardzo fajne nagrody i oczywiście, tak jak Wam już wspominałam, są też takie upominki od Ani, z tego względu, że zapiszcie się ode mnie, także gdybyście byli zainteresowani, to Was serdecznie zapraszam. No i to już tyle. Piszcie komentarze, gdybyście miały jakiekolwiek pytania, to sprawdźcie najpierw opis, a jak tam nie będzie odpowiedzi, to w komentarzach koniecznie pytajcie, postaram się Wam na wszystko odpowiedzieć. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki! Pa!